Jesienią troć, sieja i sielawa, zimą głównie miętusy, a teraz wiosną z Marcinem Klupsiem, szefem Goleniowskiego Ośrodka Hodowlano-Zarybieniowego Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie, spotkałem się tym razem nad jeziorem Morzycko. Rozmawiamy oczywiście o sztucznym tarle, ale szczupaków. Rybacy dostarczyli nam tarlaki i co dalej?
Robimy to tradycyjnie na sucho.
Inaczej mówiąc, przy delikatnym wyciskaniu ikra trafia do miski.
Potem zalewamy to wszystko mleczem i wodą powodujemy to, że ziarna ikry ulegają zapłodnieniu.
Jak długo trzeba czekać, żeby można było przewozić tak zapłodnioną ikrę?
Ona w tej chwili pozyskana, zalana wodą, tak, przepłukiwana od czasu do czasu świeżą wodą przez jakieś godzinę, godzinę 20 i będzie gotowa do transportu.
Dziś z Morzycka udało się pozyskać około 2,5 miliona sztuk zapłodnionej ikry, plus oczywiście ta pobrana już i zapłodniona z Odry.
Aura była jaka była w tym roku. Było wczesne ocieplenie. Te ryby próbowały nam się w Odrze trzeć, tak. Potem przyszły mrozy, zimna, ta ryba nam zeszła, częściowo się wytarła, częściowo nie. I to tarło było takie szarpane w tym roku. No, pozyskaliśmy trochę mniej niż zakładaliśmy, ale jednak 100 litrów udało się pozyskać, także to nie jest aż tak źle.
100 litrów, czyli kolejne ponad 5 milionów sztuk. Wszystkie tarlaki, jak zawsze oczywiście, wróciły do wody. Co nam jeszcze zatem ze sztucznego tarła zostało?
Do sztucznego tarła z tego, co już jest zrobione w wylęgarni, no to jest jelec, jest boleń, jest trochę lipienia w tej chwili, tak? Został kleń, certa, sum, tak? I myślę, na tym skończymy.